Siemano, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym meczu pucharowym. Ze mną jest Ronnie, także siema.
Siemanko.
I dobra, ja mogę zagrać w niebieskich. O, może być.
A ja w czarnych.
No myślę, <laughs> ale masz herb, a masz brzydki herb. <laughs>
<laughs> Ty też.
Co ty tu masz?
O, jak sobie zmieniłeś składzik.
<laughs> O! Co?
Proszę, proszę.
<laughs> Się chce, to się da się.
<laughs> O, to fa fajne boisko.
Spodzie... To jest fajne, no to jest akurat, ja je lubię, ci powiem.
Dawaj, bier piłkę i gramy w rugby.
Nie ma tak pierwszy mecz grać, kurwa, tym składem.
Na świeżaka.
Nie grałem nim jeszcze.
A ja nie mam formy ostatnio.
Ja też. Ostatnio na live wszystko w dupsko. Wszystko. Don't worry.
Oh.
Be happy.
Myślałem, że tutaj niebieski Marcelo pójdzie w atak, wkroczy, <laughs> jakaś asysta, bramka, tu go nie ma.
Nie ma i nie będzie.
Oj.
Ramirez. Siedzi na ławce.
Teraz rzuci i... Fajna bomba.
Pięknie. O, powiem ci, że tutaj takie siadają w tym Ultimate czasem, że szkoda, że normalnie tak nie jest.
No. <laughs> O kur...
O, do!
Nie ten trik!
<laughs> Neymar.
Ale spoko, spoko.
Nie, dobra, nie śmieję się z niego, bo zaraz mi tu coś będzie kombinował.
<laughs> Nie będzie tak śmiesznie.
That's right. Kaka jedynie został. Gol!
What? What a goal! O kurwa!
Lukas, ty świnio.
Czek, mogę powtórkę czy nie?
No weź, weź.
Jebany, bo ale to chyba nie wpadło, ty.
No mi też się tak wydawało, że to nie weszło nawet.
Pierdolę.
Jej, chuje, zainwestujcie w powtórki.
Jo, pizgam, ty.
Świetnie po prostu.
Stary, z taką klasą to ja nawet mogę przegrać. <laughs> Z taką bramką.
Ała, ej!
Najpierw piłka. Później piłkarz.
Ale gała. Gratuluję. Bramka turnieju.
<laughs> Ale ostatnio też grałem i też mi wpieprzył taką bramkę Ramirez. Nie, to był Ramirez. To był chyba Lukas wtedy. A to mi Ramirez.
No i kurwa drugi raz! Nie fauluj.
Nie no, spokojnie.
Pepe, rusz dupę.
Nie, nie mów, że sobie szybciej dobiegnie.
Nie, Pepe demonem szybkości nie jest, no ale bez przesady.
Ale mam wściekłości. <laughs> Jak ktoś go wyprzedzi, to szał.
Kosa, stary w plecy.
<laughs>
I nie ma. <laughs> Nie ma, że boli.
Oj.
Ah!
Benzema coś sobie nie potrafi poradzić.
Nie, nie, tutaj wziąłeś mi w ostatniej chwili wybiłeś.
O, Neymar. Dzień dobry.
Co on tu robi?
<laughs>
Super, super dev! A ty!
Ej, ja super def. <laughs> Ja nie gram defensywnie, nie lubię takie gry.
Ty, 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 ty. Urwa ciasno!
<laughs> Jak w autobusie.
Czekaj, czekaj, tylko kakę odpalę.
No to Kaka na S P O? Czy na, na ataku gra u ciebie?
On gra wszędzie. <laughs> On jest wolny elektron.
<laughs>
Spadaj!
Aj, aj, aj.
Neymar kombinuje. Kurde, no i taka bramka nagle z dupska. <laughs> Tak jest! Zlatan!
Pałałeś. Fuck.
Zlatan szybki nie jest chyba.
Nie, tak jak Sobis. Ale potrafi, ale ciało ma... Oho.
Uuu, poleciał samolot.
Samolot. Dawaj, wygram to na główki. Chłopie.
No kurde. Który tam tą główkę chciał tak? A pewnie, tak, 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 tak.
Czekaj, czekaj, daj mi się rozpędzić. Troszkę wielniej, troszkę więcej przestrzeni.
Co jeszcze? Frytki do tego. <laughs> What the fuck?
Z, z sosem słodko-kwaśnym.
Jaki gol. No nie wierzę, nie wierzę. I graj tu dalej po takiej bramce.
O kurczę.
No ej!
O! <laughs>
Kurwa. Faulują. Chamy.
Tak, Neymar. <laughs> pięćdziesiąt kilo, zero siły w łapie.
Spokojnie.
Teraz Sobis.
Nie, nie, nie.
Aj.
Iker tu nie na darmo stoi.
Dobra.
What the fuck. Z góry, z góry. Takie to w zęby. Dobra, łap.
O. Fuck, fuck, fuck.
Karim Benzema.
No nie pierdziel, że Felipe Luis go nie dogoni. Pa, karnego chce. <laughs>
O! Taki karny tam.
Pra, prawie doszedł.
Prawie. Dobra, z góry. Tam faul był chyba jakiś.
Metry, co to?
O, o, o właśnie.
Albo, albo ręka chyba. Mm.
Gdzie ręka?
<laughs> Ramirez tam gwałcił kogoś.
Troszkę, zaraz zrobi mu się więcej miejsca. Patrz, patrz, patrz. Skurczybyk.
No i kurde, jakby tak się uwolnił, to te bomby jego też są naprawdę.
No. Brakowało, minimalnie. Ciasno, ciasno, ale... Za niedługo... O, zaraz zaśpię obrońcy główeczka. Pa, chyba samobój, no.
Jest! Chyba samobój, tak miałem mówić.
Chciałem to wybić.
D, D. Ale wpakowałby to Kaka i tak, tak tam już głowę wkładał.
Nie. No, no.
<laughs>
Kurczę, miał to z przewrotki wybijać. A, dobrze. Już się powoli...
Fajne dwie bramki, no. <laughs>
Aha.
O, da fuck. Karim dryblarze jeden. Aż słychać było, jak to napierdala.
O! <laughs> Ale zatrikował, widziałeś?
No nawet nic się nie ruszył przecież.
No. Podobają mi się te triki.
Kaka, przepchaj się. A, dobra.
To nie jego mecz. Nie jego dzień.
Spokojnie. On tak zawsze cichy. Nie!
Oj, panie, panie! Ja bym tam dyktował. <laughs>
Ej, nie lubię tych karnych czasem, nawet nie wiem, o co chodzi, a... Nie zauważyłeś tego? Czasem są takie karne z dupska, że...
No, no.
Zero strzałów? To jak strzeliłem bram? Aha, bo ty...
No samobój!
<laughs> Świetna pierwsza połowa, nie ma jak tak.
Kurczę, jak mi się Danilo rozpędzi, jeszcze go wysuwam, to jest... A nie można.
Kurwa, spalony taki, że nawet nie biegnie i lata. Patrz ile. Minimalnie.
O, but, a tak z Barsą. <laughs> Mógł to puścić.
<laughs> O właśnie. Na zlatanie się nie liczą. <laughs>
<laughs>
A!
Prawie, prawie.
Nie.
Ledwo to przejąłem.
Nie dojszła. Uuu, ucieka.
Dawaj, Marcelo.
Marcelo. Co, co to było? Brakło mu nogi chyba.
O kuźwa. Co ja gram?
Jaki dziwny ten mecz jest.
No. Dobrze przyjmują, dobrze podają. Tam zamiast spalonego robić. Ujdź. Zaraz mu się zrobi miejsce.
Ej! Kaka jebni! Kurw! Nie wierzę!
I kontuzję dostał.
Nie wierzę! Jasna dupa.
Leży tam, weź to wybij.
Zaraz jego wybiję.
<laughs> Patrz, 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 patrz! Uuu, ale wybicie piłki, nie no, gratulować. Patrz, faulowałem.
Faul, faul. Kurde, no ale stary.
Teraz z wolnego będzie, patrz. O, je. Minimalnie.
Ale on... Ja, musiała być poprzeczka. Jednego meczu nie mogę się bez obyć.
Aj, aj, aj. Aj!
Ja pierdolę, już to widziałem w bramce.
Jezus. Myślałem, że... że... Jeszcze nie trafiłeś, a tu... Myślałem, że to Diego, Diego Alves to tam bronił dzielnie.
Wow, co on tu chciał zrobić?
Super sztuczkę i okiwać <laughs> obronę reprezentacji Brazylii. No tak na bank nie chciałem. Oj! Uff.
Rozkręcił się Zlatan w tej drugiej połowie.
Wiesz co, teraz było śmieszne, Zlatan czekał na krótką piłkę. <laughs> Zamiast na główkę tam cisnąć.
Cie, cie, cie. <laughs> Dobrze.
A teraz wow.
Co?
<laughs> Banda go zatrzymała.
Za bandę gość wybiegł. Patrz z jaką ambicją, tego nie doceniasz. Co tu jest, Lavetti? To już lepiej do Ibry.
A miejsce mu się robi. Fuck, jest. Ale to spadnie z tego różnego, musi wpaść.
Kurde.
No teraz Zlatan tam stoi, to na bank wpadnie.
Nie, nie ma Zlatana.
Jest, jest. Ostatni.
Nie ma.
Ostatni. Patrz, na wolca szł.
O! Co to było? Jebło po kablu.
<laughs> Ja pomagam.
<laughs> Dobrze, spokojnie. Przynajmniej spróbujcie. To jest sędzia, chuju! Ja cię znajdę. <laughs>
<laughs> Chciał sobie też pokopać gały.
Ej, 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 no to...
Ale bez przesady, no ciśniesz się tam, gdzie najwięcej ludzi jest.
Tak trzeba.
A, bo wolny. Nie, nie dam różnego.
Czemu? <laughs>
Bo się boję. Fuck.
Jest!
Jezu.
Di Maria! Uff, chyba pierwszy raz przy piłce dzisiaj. Tutaj trzech, trzech koło Zlatana.
Igor.
<laughs> Gryzą go po kostkach, po rękach jak Suarez. <laughs> Widziałeś to?
No widziałem. Kanibal jeden.
Jak go ujebał. A widziałeś, bo ten Manchester wygrał ligę, no nie?
No.
Jak się cieszyli, to to widziałeś, jak się Evra cieszył, czy nie?
Nie.
E, wziął sobie taką sztuczną rękę i tak biegał z nią. <laughs> Taką odgryzioną. <laughs> Co mają pomysły, to masakra.
No, ciu, tak wysunąć.
Wow! Ja pier... ale bym zrobił. Marcelo. Take it easy. Dobrze. No gdzie tą piłkę bierzesz?
Żeby szybko rozegrać.
Tak, bo wygry... przegrywamy i się śpieszyć trzeba.
No. A jeszcze, no a teraz różnego.
Różny.
O, o i tu stoi Zlatan, patrz, przywołał. <laughs>
Wiem. Karim.
Ło.
Nie, to powinno wpaść. Wybiłeś to.
Nie.
Tak.
A, znowu byłby samobój. <laughs> No proszę, zmiana wykonawcy, kaka asysta, albo gol z rożnego. Dawaj.
To by już było epickie.
Ciekawe, jak to złapie, no. Nie, nie chcę się biegać.
Lavezzi. Nie chcę ci się biegać.
Im się nie chce biegać, jak to widzę.
<laughs> Aha, zrozumiałem. Nie chce mi się biegać. <laughs> Wow. Kurde, ale ci broni.
Broni, broni.
Kogo ty, kogo ty tam masz?
Diego Alves. To ma parady niesamowite.
No, naprawdę wyciąga. To, co powinno wpaść.
A czasem takie fleje puszcza.
Tak mówisz?
Mm.
To, co powinno wpaść, to wyciąga, to, co nie powinno, to...
No właśnie.
A to jest wkurwiające czasem. A Iker, żebyś widział, jakie ma puste przeloty.
No.
Nieraz piłkę nie trafi. Pepe, gryź go tam.
<laughs> Mogłem Suareza sobie <laughs> wziąć do składu. Wygryzłby wszystkich.
Kaka, on się sobie śmiał, weźmy.
Aj!
Wow, gdzie to poleci?
Ręka chyba. Ale spoko. To już jest koniec. Nie ma już nic.
Kakinio, do środku i to ładnie.
Patrz, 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 patrz. Widzisz, jaki bram... ten broni. Patrz, jaki...
No, wszystko być.
<laughs> Patrz, jeszcze kontuzji dostał Benzema.
Kurde.
To było, to było dobre.
<laughs>
<laughs> Dobra.
No dobra, no.
Koniec.
Chciałem, <laughs> chciałem sobie przyjebać.
Tak na, na koniec.
Ojej, dzięki za mecz i sorry za tego <laughs> samobuja, ale chyba bramka turnieju padła.
<laughs> Nie no,
Naprawdę, świetny gol pierwszy.
dzięki za mecz, tam powodzenia w dalszej części.
Nie, nie dziękuję. Ojej, na razie, trzymaj się.
No na razie, cześć.